Jingle bell. Jingle bell.
The time of the year now, you got people falling in love.
Co to może być? Choinka jeszcze jedna. Masz dwie, a wiesz, że zobacz z jednej strony. Patrz. Tutaj jest nieubrana choinka, a tu jest ubrana z lampkami. Tu.
Mogę otworzyć, zobaczymy, jaka to jest kawa.
Tak. <gasps> Daj, mamusia przeczyta, dobrze?
Uuu.
To są kokosanki. Del twierdzi, że kawa o smaku pistacji pachnie jakoś inaczej jak cukierki. Ja wyczułam, że to jest zapach białych landrynek.
Mogę wyjąć? Tak, wyjmę.
Dobra, ja poskładam. Okej, mamy takie coś i jest to taki stryganik z hot dogami. Fajny bardzo. Podoba mi się, że ten hot dog jest osobno bułka, osobno parówka, że to się wkłada samemu. Można tak robić hot dogi. Gwiazdka jedna i jedna paróweczka, tak? Tadam! No fajne, dzisiaj mi się podoba.
It brings you good cheer now when that mistletoe is above. Can hear Santa driving the sleigh, or was it the Grinch and he got away?
Hej wszystkim, tu MaryKateAn, witam Was bardzo serdecznie w siódmym odcinku Vlogmasa. Dzisiaj jest środa. Amelka teraz jest u dziadków, ja na chwilę wróciłam do domu trochę popracować, ale teraz już tam wracam do niej z powrotem. W nocy to już Wam wcześniej pokazywałam, spadł trochę śnieg, ale teraz jest dodatnia temperatura, więc ten śnieg to już tak się topi, jest taki paćkowaty, no ale jest. Mam nadzieję, że w tym roku będzie śnieg na święta. Aż dziwne, że to mówię, bo oglądałam mojego starego vlogmasa, chyba tego pierwszego w ogóle, tego nagrywanego 7 lat temu. Merry Christmas się nazywały, bo tak lubię sobie w dany dzień, jeśli zdążę, obejrzeć vlogmasy z danego dnia z poprzednich lat. W sensie na przykład dzisiaj obejrzałabym sobie Merry Christmas z 7 grudnia, to nie vlogmas z 7 grudnia i vlogmas z zeszłego roku też z 7 grudnia, bo tak fajnie sobie przejrzeć po prostu, jak to wyglądało przez te lata. No i właśnie w tym Merry Christmas wyszłam od dentysty 6 grudnia i narzekałam, że co to za biały shit spadł na ziemię, co prawda mało i co to ma być. A no nie, no co to jest? Bez kitu. Wychodzę od dentysty, a tu takie coś. Nie jest tego dużo, ale jednak.
Znikaj, znikaj! A teraz bardzo bym chciała, żeby był śnieg na święta. Puh, tak mam nadzieję, że będzie. A wy chcecie śnieg na święta, czy nie chcecie? <laughs>
Kevin's alone, not acting afraid. Never get a white Christmas, but today snowflakes falling down. It's Christmas time, but you're not here right now to put up the lights. The candles on the mantel, they don't flicker like they used to with the snow.
Amelka zasnęła na drzemkę, tutaj już się trochę pochmurno robi. W sumie niedługo będę musiała ją obudzić, ale ja sobie jeszcze chwilę poczytam komiks i odpocznę.
Rzucając z siebie chmurkę puchu.
Nie, tato.
Spokojnie. To tylko śnieg, szepnęła Porada, która też już nie spała.
Hello! Już jest mega późno, właściwie jest 22:53. Nie wiem, to jest chyba jakieś takie codzienne moje miejsce do mówienia wam, która jest godzina. W każdym razie jest dosyć późno, Amelka też dzisiaj dosyć późno zasnęła i też wyszło tak, że dzisiaj w sumie w ciągu dnia za bardzo jakoś nie nagrywałam nic. No w sumie byliśmy u mojej teściowej razem, potem byliśmy z Amelką na małych zakupach. No i tak jakoś w sumie zleciał dzień bez jakichś większych rewelacji. Teraz bym sobie jeszcze chciała na spokojnie otworzyć dwa kalendarze adwentowe, których nie otwierałam w ciągu dnia. Zobaczymy, co się będzie ciekawego. W ogóle chciałam się dzisiaj pomalować tym nowym tuszem. Ja go sobie schowam do jakiegoś woreczka strunowego w nadziei, że tak szybko nie wyschnie. Ale nie wiem, gdzie to położyłam, nie mogę w ogóle znaleźć. Nie wiem, co ja zrobiłam. Tu. Jakiś lakierek. Co my tu mamy? Ojejku! Mam jakiś taki z kolorowym brokatem. Top Glow Get in the Space. To jest top? Top Glow. Ok, czyli to jest chyba jako top, tylko z efektem. Tak mi się wydaje przynajmniej. Ja aż takim super znawcą nie jestem. Ja tylko sobie robię sama paznokcie w domku. Tylko fokusa nie mamy. No, z takimi błyszczącymi drobinkami. Nie wiem, czy są w takich różnych kolorach. Jak ja tak patrzę, to dominuje dla mnie złoty, ale będę musiała zobaczyć, jak to na paznokciu wygląda. No i jeszcze miśki. Tu jest 7. O, wypadł misiu.
Misiu z choineczką. Isia znalazła sobie nowe miejsce do spania. Na kuchni. <laughs> Nie wiem, tyle wygodnych miejsc z szerszym miejscem na tyłeczek. Ale jej się podoba tu. Okej. Ona lubi w sumie takie dziwne miejsca. A Mgiełka na fotelu sobie śpi. Lubię, jak tak łapki ma. <laughs> Słodko.